Stary, to nie jest wada. To jest feature.
Partnerem kanału jest Light Mobile, sieć najlepszych połączeń, oferująca abonament No Limit za 10 zł miesięcznie.
Instrukcja robienia selfie. Wyciągnij iPhone'a, stań przed lustrem. Upewnij się, że logo Apple odkryłeś. Czekaj, żeby było bardziej widoczne. Teksty fanbojów Apple'a. Jakby tu jeszcze zrobić, żeby to logo było bardziej widoczne? A może albo coś takiego? Stary, pierwszy raz w życiu widzę tak ładny kosz. To komputer. Ale to ostrość chyba powinna być na iPhone'a, nie na mnie, nie? Halo? Dzień dobry. <laughs> Czy ja mogę zamówić kawę? No, zepsuł mi się telefon. Gdzie ja go naprawię? Poproszę bezkofeinową kawę na mleku sojowym. Nie naprawię nigdzie telefonu. <laughs> Czyli po prostu trzeba kupić nowego iPhone'a. Ze spienionym mlekiem, dobrze spienionym mlekiem, ale koniecznie w kubeczku, żebym nie wylał na swojego maczka. Stary, to nie jest wada. To jest feature. Przepraszam, to chyba jasne, że zamówiłem bardziej prestiżową kawę, prawda? No może jednak dasz się przekonać. Zobacz, ja mam tu wszystko zsynchronizowane. Maile, kontakty. <laughs> Przepraszam, ta kawiarnia to nie Starbucks? Wcale mi nie przeszkadza to, że mam przejściówkę do przejściówki, którą muszę podłączyć do przejściówki, żeby mi cokolwiek działało. <laughs> Jakby tu jeszcze wyglądać na bogatszego? Czekaj. Może tak? Widzisz te takie zaokrąglenia ładne? To jest wartość produktu. Ja może po prostu zrobię takie zdjęcie i będzie prościej. O. To będzie moja profilówka. Designed by Apple in California, assembled in China. California. <laughs> Stary, ale taka cena za telefon to trochę zdzierstwo. Za jakość się płaci. Ja nie mam zawodu wpisanego na Facebooku. <laughs> Samsung. <laughs> Evangelist in Apple. <laughs> Ty na serio masz Samsunga? Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka o fanboyach Apple'a. Ja również jestem fanboyem, więc to był trochę pojazd po mnie. Tutaj wyświetla się odcinek teksty urzędniczek, więc jeżeli interesują Cię, jakie urzędniczki mają teksty, to zapraszam. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.